Podczas wielu życzeń, które będą Wam składane, usłyszycie być może życzenia, jakie często padają na ślubach, aby Wasza miłość była tak samo piękna, jak jest dzisiaj. Ale ja osobiście uważam, że są to życzenia straszne, bo to jest tak samo, jakby życzyć dziecku rozpoczynającemu naukę w szkole muzycznej, by jego umiejętności pozostały na tym samym poziomie. Idąc do szkoły muzycznej, wiemy doskonale, że chcemy się rozwijać. Wymaga to dużo czasu, poświęcenia i zaangażowania, ale tak samo jest w naszym życiu codziennym.
I wanna hold you closer. I wanna feel some kind of home. I want real love. I want real love. I want it all or nothing. I wanna live for something. I want real love. I want real love.
Biorę Ciebie, Karolino, za żonę
Biorę ciebie, Adamie, za męża.
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Finding you was worth the wait. I'm not scared of giving myself away. Yeah. I wanna hold you closer. I wanna feel some kind of home. I want real love. I want real love. I want it all or nothing. I wanna live for something. I want real love. I want real love.